Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co wielu z Was może zastanawiać podczas zakupu auta używanego, czyli gwarancja na samochód używany. Co ona obejmuje? Warto ją mieć? I czy w ogóle gwarancja to dobra inwestycja? Kiedy kupujemy używany samochód, może on wyglądać świetnie i działać bez zarzutów. Ale czy wiesz, co stanie się po przejechaniu kilkunastu bądź kilkudziesięciu kilometrów? To właśnie ryzyko, którego często nie bierzemy pod uwagę. Nawet jeśli auto wydaje się w porządku, nie mamy pewności, że coś się nie zepsuje. I tutaj właśnie na scenę wchodzi gwarancja GetHelp. Uważajcie! Gwarancja to nie to samo, co polisa ubezpieczeniowa. Ubezpieczenie chroni Cię na wypadek kolizji drogowych czy wypadków. Natomiast gwarancja chroni Cię na wypadek awarii, które powstaną po zakupie auta. No dobrze, ale co dokładnie daje Ci gwarancja? To nie tylko naprawa auta. Gwarancja obejmuje dodatkowo koszty naprawy, robociznę, koszty części, holowanie auta, a nawet auto zastępcze. W skrócie, dzięki gwarancji możesz spać spokojnie, bez obaw o nieprzewidziane wydatki. W przypadku awarii samochodu wystarczy jedno kliknięcie naszej aplikacji mobilnej iHelp. Podsumujmy. Inwestując w gwarancję, zyskujesz spokój i pewność, że w razie problemów nie zostaniesz z problemem na lodzie. Jeśli masz jakiekolwiek pytania, śmiało zostaw je w komentarzach, a ja chętnie na nie odpowiem. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. A, i nie zapomnijcie nas subskrybować i kliknąć dzwoneczek, żeby być na bieżąco z naszymi filmami. Do zobaczenia!